Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Jesteście złośliwi.
Wszyscy tutaj posłowie dopominają się, żeby zwiększyć wydatki z budżetu. My, prawica zwraca uwagę, że każda złotówka wydawana przez budżet to jest czterdzieści groszy straty dla Polski. Więc im mniejszy budżet, tym lepiej. Ale oprócz budżetu sejmowego, państwowego, jeszcze istnieją rozmaite inne budżety. Budżet zusu, budżet różnych instytucji, a także budżet firm państwowych, gdzie się zadłuża Polskę poprzez zadłużanie firm państwowych. Ale chcę zwrócić uwagę na jedną taką, jeden taki wydatek, mianowicie wydatek na zakup, na zakup PolskaPress od wydawnictwa w Pasawie. I co jest zdumiewające, to rząd się cieszy, że kupił, że kupił te gazety od, od wydawnictwa w Pasawie. Opozycja się wścieka, że rząd zrobił taki świetny interes, natomiast nikt nie zauważa, że ten koncern pozbył się gazet, które przecież już niedługo będą upadały, wszystkie w tej chwili upadają, bo prasa papierowa niknie. I głupota polskich polityków, którzy nie widzą, że Polska ratuje to, to jest niewielki wydatek, tam paręset milionów, prawda? Ratuje to niemieckie wydawnictwo, tylko wszyscy uważają, że to jest, zrobi, rząd zrobił bardzo dobrze. Proszę Państwa, ja ciężko mi rozmawiać z politykami, którzy nie rozumieją elementarnej ekonomii. Dziękuję za uwagę.
Konfederacja, wolność i niepodległość.